I w ilu w nich piszą, że jeden na jeden?
dziewięćdziesiąt procent albo <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć nawet.
Obstawiamy, że no? No.
Rakowicko będzie. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ale tu ich nie wypchnę. A kurwa, z tej...
Wypchniesz, tu ich.
A, dobra, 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 czekaj, tej, z tej strony. Się pojebało, nie, że ten...
Już wyszli.
Mam. Nara.
Nice.
Dobra, tamten zjeb tylko został.
Dawaj go rozwalamy. Nie ma żadnego jeden na jeden.
Aha.
Jeden na jeden, kurwa.
Ten gdzie skitrany z tyłu, kurwa, stoi.
Może a.
Albo...
Bro.
Czekaj, czy on... Awczy, czy... A nie, jednak nie awczy. No popatrz. No to cyk. Aha. Wypierdalaj. <laughs> Dawaj szmatę. A, biję go w plecy, ale nie zadałem obrażeń nawet, kurwa, nie? No tak. Kto by się spodziewał. S. Bez bloku się jeszcze bloko... Znaczy tego, bez staminy się jeszcze zablokował. To tak jest, tak działa ta gra.
E.
Wiesz co, szybko.
Biorę, biorę, tylko co?
No nie wiem. Jak sobie ich wypnę znowu. Albo spróbować chociaż. <laughs> O kurwa, to było złe. Nara? O, przyciągnął mnie, wow. O, zamroził mnie, wow. Teraz będę spoceni, kurwa. Nic nie działa, bo po co? Aj, na pałę. <laughs> Prawie mi się zdechło. Już tam uważam. No kurwa macia, mogę się ruszyć, ty kurwa szmato. Pierdolona jebana. No, ja kurwa, ja pierdolę, blokuję się i wdycham, kurwa, praktycznie, nie? Dawaj go, jego, jednego, jednego na pałę. No nic, kurwa, zdechnę zaraz. Ja pierdolę, zażyki. Muszę się tylko już ten... Coś na puszach mogę jeszcze, ale nie, wiesz. A, staminy nie mam więcej jeszcze.
A, nie działa, bo po co? No tak. Dobra, Kylo trzeba próbować, on ma odłamek, no to... Dobra. S. W sumie wyjebane. Poszedł sobie gdzieś do tyłu, nie? Czy coś tam.
Dobrze sobie.
S, bruch.
A, wyszedł.
A, no kto by się spodziewał, nie? Pizdeczka nie dostanie tego, co chce, to chuj, to out. Where on? A, no <laughs> plecy mu puszcza, ale nie działa, no kurwa. O, wow.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
Na pałę, na pałę, na pałę. A kurwa, naprawdę? No mm! Żyk, kurwa, żyk. No ja pierdolę, zdechnę. Albo nie. Jest debilem. E, mamy mało H P, więc już nic nie robimy, chodź.
Ten ja.
Jest jakiś odpalańcem jebany, zjebać go, kurwa.
Aha. Nic.
Gówno, nic nie działa, bo po co? Nie, chodź, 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 chodź. Ale nie możemy stać w jednej linii, też nas zajebie. Więc czekaj, daj do tyłu jeszcze. Chodź tu i się rozpierdolmy na boki. No kurwa, w plecy mu jebłem, do chuja! A nic nie działa, po co kurwa, nic, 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 po co? Odpalenie jest jedno. No i kurwa, prawie zdechłem, że zjebany rzut mieczem. Ja pierdolę, kurwa.
Zapłata za powstanie. Nie oprzesz się.
Spierdalaj. O! O, to było dobre na koniec i chuj.
No. Jeszcze przeżył chwilę.
Nikt nie bił oczywiście, nie? Bo po co, kurwa.
Ale spoceni centralnie. Jeszcze przegrali oczywiście.
Mhm. No i jeden się musiał zesrać i wyjść, tak jest, tak każą, pamiętaj. A, jebać.